Czwartego marca dwa tysiące czternastego roku w czwartym Liceum Ogólnokształcącym w Olkuszu przy współpracy z Uniwersytetem Pedagogicznym odbył się finał wojewódzkiego konkursu pod tytułem Taki to mroczny czas, siedemdziesiąta rocznica Powstania Warszawskiego. Wzięło w nim udział trzydziestu czterech gimnazjalistów z całej Małopolski. Do wykonania mieli dziewiętnaście zadań. Konkurs uświetniło przemówienie dyrektora czwartego liceum Piotra Grojca, a my postanowiliśmy zadać parę pytań uczestnikom.
Bardzo trudny.
No, na pewno był trudny, bo wiele szczegółowych pytań.
No, był bardzo trudny.
W miarę trudny, dużo otwartych pytań było, ale dałem radę.
Tak, tak.
Oparte o poglądy polityczne i tego typu sprawy.
Wydaje mi się, że na przykład opisać em, takie niektóre określenia albo wyraźne skróty.
Wyjaśnienie bardziej pojęć typu legalizacja, tajne kompetenty oraz mapa, ty, mapa Warszawy i podanie dzielnic, ten, podanie daty kapitulacji po której niektórych dzielnic.
Najwięcej trudności były z, to ogólnie to zadania otwarte oparte na tekstach źródłowych.
Definicje różnych typów problemów tamtej wojny. No, myślę, że na pewno to jest duże osiągnięcie.
Bardzo się cieszę.
Jestem zaskoczony ogólnie, właśnie nie spodziewałem tak dobrego wyniku.
No tak, bo jest osiem punktów do egzaminu tego.
Po tym teście nie za bardzo.
Tak.
No może być. Myślę, że tak. Jest spoko.
No nawet fajna.